Czy ci ludzie nie umieją grać? Przecież oni są tak łatwo do porobienia. O kur... A! Witajcie, przyjaciele. Za sześć dni mamy koniec sezonu w Fortnite, a to dopiero mój pierwszy odcinek z piątego rozdziału. Lecz mam dzisiaj na niego bardzo ambitny plan. Ostatnio coraz większą popularność w grze zdobywają mapy na trybie kreatywnym, które mają system rankingowy. Są one całkowicie przeróżne, od jeden na jeden przez boksy, aż do map typu one shot. I dzisiaj na co najmniej dwóch takich mapach spróbuję wbić Unreala. A na pierwszej z nich, czyli właśnie mapie typu one shot, nawet nie użyję słowa spróbuję wbić Unreala. Po prostu to zrobię. A kiedy już wykonamy nasze główne misje, pokażę wam, jaką mam obecnie rangę w zwykłym Battle Royalu. Podejrzewam, że będzie się dzisiaj naprawdę dużo działo, więc zapraszam was do oglądania. Więc oto jest nasza mapa Ranked One Shot Tilted, czyli rankingowy jednostrzałowiec na mapie z wykrzywionymi wieżami. Straszną zajawkę na to złapałem jakieś dwa tygodnie temu i od tamtego czasu mam na tej mapie przegrane, myślę, że z kilka dobrych godzin i jestem już, to jest fakt, nie opinia, jestem już bardzo blisko wbicia Unreala. No i powiem wam, że mój skill co do snajperek w tym sezonie naprawdę mocno się na tej mapie objawia, co mam nadzieję, że i dzisiaj wam udowodnię. Tego biorę swojego głównego skina oczywiście i odpalamy to, jest tryb publiczny, zaraz wam wytłumaczę, jak działa ten system rank na tej mapie i sami zobaczycie, jak blisko już jestem wbicia tej ostatniej, najlepszej rangi. Respi nas od razu na środku, dobra, jest osiemnaście osób, e, więc patrzcie tutaj na dole, teraz dolny lewy róg, najpierw zamknijmy się tutaj i wszystko zobaczycie. Mam czempiona i mam wbite cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć punktów, e, do pięciu tysięcy brakujących, więc zacznijmy może jakoś ładnie, oczywiście, że tak, dziękuję bardzo. Za fraga, jak jeszcze pewnie zauważycie dużo razy, ale dostajemy pięć tych punktów, a za każdą śmierć, e, z rąk innego gracza odejmuje nam się, e, dwa. Oj, jak ładnie. Aha, no i patrzcie, teraz na przykładzie widzicie, pojawia się napis minus dwa i odejmuje dwa, ale proporcjonalnie to na każdego fraga musimy zaliczać, yy, dwa i pół śmierci, co no w moim przypadku się nie sprawdza, bo ja prędzej robię dwa i pół fraga na jedną śmierć, yy, dlatego tak szybko myślę, yy, można powiedzieć, te dziesięć godzin grania na cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dziewięć punktów to jest minimum. Myślę, że warto i tak ze dwadzieścia minutek powinno wystarczyć na tą mapę, żebyśmy mieli tą rangę. I ciekawe, czy mi się pojawi takie coś, ile osób już ma wbitą tą rangę na tej mapie, bo to nie jest jakaś popularna mapa, jest ona od takiego twórcy, którego oglądałem ze cztery lata temu. No nie, tylko nie z kuszy. Tutaj są też losowe snajperki się dostaje, o jak ładnie. Ale kusza jest imo najgorsza, bo ona jest tak tragiczna. No wszyscy przychodzą ci z jakimiś fluterami, a to masz jakąś kuszę, od której nabój leci dwa na godzinę. Tu na blisko trzeba podjechać i ziomkowi zepsuć psychę. Proszę, nie wyleciał. No nie! Co za... s-, no dlaczego na odcinku takie padaki muszą mi się zdarzyć? Pomocy. No scope? Oczywiście, że tak. Pozdro. Pozdro, dziękuję bardzo. Ale mi wysprzęglił. Dead.
Dead. No i jeszcze już z racji tego, że jesteśmy na tej mapie, to opowiem wam wszystko, y, można by powiedzieć, co o niej wiem. Bo tak przeciętnie gra na niej od pięciuset do tysiąca graczy naraz, nie? Więc jak mówiłem, ona nie jest zbyt popularna. A no i tak jak już zacząłem swoją myśl, to jej nie dokończyłem. Ciekawe, czy właśnie proporcjonalnie do tylu ludzi, co w nią gra, to ile ma wbitych tego Unreala, bo to wymaga, no kilku, myślę, że do kilkunastu godzin grania, ale no wiecie jak jest. No i czy na przykład ma tego Unreala sto osób, pięćdziesiąt, dwadzieścia, ale mnie wydaje mi się, że raczej więcej. Myślę, że ze dwieście ma. A no i jeszcze poza tym e, sklep jest miejscem, gdzie jesteś nieśmiertelny, a poza tym za każdego fraga dostajesz dwie monety, tak jak widzicie teraz nad moim ekwipunkiem mam sto czterdzieści sześć monet. Za każdego fraga dostaje się dwie, no i w sklepie można je wydać na bronie takie bardziej e, naprawdę, e, które nam ułatwiają, bo tutaj wiadomo, wszyscy schodzą na hita, bo mamy jedno H P. Taki minigun albo to, to już ja tego nie kupowałem, bo łatwo jest się wywalić z tym i wtedy tracisz całe pieniądze, które zbierasz od dawna, więc najczęściej kupuję to, albo czasami jak chcę za-, zaszaleć, to kupuję Skara, no bo często się opłaca, ale teraz słuchajcie, mam nadzieję, że wam pokażę to z tego. O tak się gra. Dead. Dead. No i właśnie dlatego to jest zarąbiste. No i oczywiście po pierwszej śmierci ta broń się usuwa, nie? Więc nie ma tak fajnie. Więc jak ten ziomek mnie zabije, to mogę mieć przesrane. Ale jak ja go zabiję, to już nie mam tak przesrane. Nie, żeby z łukiem mnie zabił, to już bym musiał się... Ile tutaj tych osób jest, człowieku? Dead jeden. Oj, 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 no i patrzcie, i straciłem to. Ale chyba za zabójstwa z rewolweru się cztery monety dostaje, nie mam pojęcia gdzie sens, bo wiadomo raczej, że z niego zrobisz więcej niż z kuszy. No i mam taki cel, żeby tego ostatniego fraga, który mnie zaprowadzi do Unreala, żeby to był tak, tak mocarny noscope, jak na przykład, no nie stąd, bo to było dwa metry, a ja chcę takiego ze stu metrów, na przykład, oj, to by było piękne. No dostań z tej kuszy, nie chcę już jej. O, dzięki. No i patrzcie, zawsze jak kogoś zabijesz, to nad jego nickiem pojawia ci się jego ranga. Tutaj tak jest, w normalnej grze chyba też teraz. Y, ale tutaj ludzie mają srebra, brązy, bardzo rzadko się trafia ktoś z elitą. Raz zabiłem kogoś, kto miał ikonkę Unreala. Nie był wcale taki dobry. Taki jak ja na pewno <laughs> nie, dzięki ego top moment. No i wydaje mi się, że to może być rzadkie. Bym się śmiał, jakbym wbił tego Unreala i się okaże, że jestem top trzydzieści na świecie. Ale wiecie, sobie możemy... O! O! Ale to było dobre, sto-metrowy no-scope, pozdro. Heavy Sniper jest taka jedna z trudniejszych tutaj, jeśli nie naj, bo ona się strasznie wolno przeładowywuje, jak zapewne dobrze wiecie. Nie ustawiłem sobie stopera, ale już chyba połowę tego, co mieliśmy na początku, nie, trochę mniej niż połowę, ale wbiliśmy.
Ale seria, trzy pod rząd, cztery pod rząd! Dobra, nie, ja robię rekord. Nie wiem, jaki jest mój rekord, ale chyba wysoko, bo kiedyś z karabinu zrobiłem ze dwadzieścia. pięć, dobra. Jestem taki dobry, że ziomek ucieka przede mną, mimo że mam kuszę. No. O! O! Dwie kusze pod rząd straciłem dwoma strzałami. Dead. Boże, ja mam serię osiem pod rząd chyba. osiem pod rząd, bez śmierci. dziewięć. Robię dziesięć, robię dychę. To zrobi dychę jak nie ja. Dycha. jedenasta klasa, Boże. Ale jestem dobry, co się dzieje? Oj nie. O, byłem skupiony na innym człowieku. Ale dobra, to było dobre. Ohoho! O panie, co ja widzę? Słuchajcie, jestem najlepszym snajperem. Jeśli ktoś chce na one shota mnie wziąć do duo, to ja się zgłaszam na ochotnika. Ja sobie chętnie znajdę jakiegoś duosa. Ja mam takie doświadczenie z C S A, że to nie powinno nikogo dziwić. Patrzcie, już tylko trzynaście fragów zostało. A było ich czterdzieści pięć czy coś. Dead. Łuczek. O, jeszcze bania z łuku. Lekkie, proste i przyjemne, nie uważacie? O, hu, hu. Ja lubię fliki zawalać, patrzcie, czyli że na krótko tak celujesz. Wyłaź z tej krowy, śmieciu. Wyłaź. Nie pogrążę się. O, jakby to siadło. Czasami to jest właśnie ryzykowne w tych flickshotach, ale siedem jeszcze, tylko siedem. Już tylko cztery do tego momentu, ja tyle na to czekałem. Ja, słuchajcie, grałem w to kilka, kino, nie wiem, no Boże, ciężko mi powiedzieć. Uznajmy, że osiem godzin, nieważne, ale za każdym razem, kiedy grałem, z każdą minutą myślałem o tym momencie, kiedy wbiję sobie Unreala. Nie sądziłem, że to będę na odcinku robił, bo... Ale uznałem, że to jest bardzo dobry pomysł. Nie wiem, jak wy uważacie. Już tylko dwa fragi, zapraszam, zapraszam. Ciebie. Wyłaź z krowy, wyłaź. <gasps> Łuk! Idealna broń na ostatniego fraga. Tylko ja raz zginę, to będę potrzebował dwóch fragów jeszcze, ale... Zawalamy. Jezu, ja zrobię takiego trickshota z tym, mówię wam. Przecież to będzie tak fajny moment. Nie, ja i tak z tego łuku robię trickshota. Nieważne, czy to jest ostatni frag, czy nie. Szkoda, że... Mm, szkoda, że faktycznie nie ostatni, bo by to ładnie wyglądało. Ale taki daleki coś. Nie, nie, za blisko to będzie coś słabo. O, grappler idealny do tego jest tamtym. O, o panie! Co ja oglądam? Boże, to było dobre. A teraz ostatni. Może no scope? Ale nie, to jest to dobra do flików snajperka. Ajajaj. Nie, ja to robię, ja to robię, ja to robię. O nie, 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 nie. Ajajaj, Boże. Ja się tak skupiam w tym momencie, widzowie. No to też nie będzie ostatni. Ajajaj. Jeszcze jakbym kuszę dostał na koniec. Ja bym się chyba popłakał ze śmiechu. Teraz tym też robię flika. No to trzeba liczyć mocno na farta, bo to jest taki no-scope niby łatwiejszy, nie? Bo masz jakąkolwiek kontrolę przynajmniej nad tym pociskiem. Nie, nie, zostaw. Zostaw.
<laughs> Nie, kurna. Dobra, <laughs> ale jest tak blisko. Oh my god, ludzie. Chcę zobaczyć, ile top, ile będę na świecie. Aj, aj, no kurna. Ale oddalamy się, ale to nie ma znaczenia. Ja muszę robić teraz fragi trickshotami, aż pan Unreala. To jest taki bambiczek, weź. Ty możesz dostać no scope'a od pana Szczupaka, możesz. Łuk, łuk, łuk na ostatni. Nie, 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 za blisko, jest za blisko. Tamten, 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 proszę. Wy jesteście za blisko, wypierdalać ode mnie! O, ja się tak emocjonuję. Ale to wiadomo, to raczej klasyczek. No nie no. Co ja zrobiłem? Co to było, proszę państwa? A, już zjechałem z tej rank. Okej. Dostałem rank upa, pisało rank up, ale jednak mnie cofnęło. Dobra, wywalone. Tak jest, rank up, pięć tysięcy Unreal. I, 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 i. I? Już się skończyło po prostu, ale ja chcę zobaczyć top ile na świecie jestem. Mam nadzieję, że top dziesięć. Może jest na tej mapie jakaś tablica informacyjna. Myślałem, że to coś innego jeszcze będzie. Okej, okej, to było ciekawe dosyć. Nie, nie mówię, że nie. Ole, Boże, jak ja jestem dobry. Pomocy, ludzie. Szukam kogoś do duo. O, co? Jak? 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 Jak to się stało? Shop. Może w shopie jest faktycznie, czekajcie. Tutaj jest jego mapa jeden v jeden. jeden na jeden na szesnastu ludzi. One shot na tym, na przyjemnym parku. Ej, ja to muszę sprawdzić. Jest, proszę, jest, patrzcie, rozpiska na tej mapie, kto ma e, aktualnie najwięcej punktów. Ja jestem na pierwszym miejscu i tu patrzcie, z jaką przewagą. E, a to jest... Co ty gadasz? Co ty ga... Nie, czekaj, co? <gasps> Aha! To, oj, dobra! Ok, Okej, dobra. E, to <laughs> jest... Co ja, ja cały czas mówię jedno słowo, a bo ja to zrozumiałem. Patrzcie, to jest globalna tablica dla najlepszych na świecie. I patrzcie, dwóch ludzi z, tych, z tego top pięć jest gorszych ode mnie. Ale my musimy w rangę mu wysłać na Instagramie. Eee, Okej, czekajcie. Ja muszę ją chyba dodać do ulubionych. Okej, może być, może być, może być. E, To mi wystarczy. Ale czekajcie, ja to zaraz zrobię. Tylko mam jeszcze taki cel w sumie, że wbiję, chciałbym wbić trzysta coinsów i kupić tą najdroższą broń, która tutaj jest, bo ja zawsze nie kupowałem najdroższej, ale na odcinku z moimi kochanymi widzami, gdzie wbijam Unreala, no to głupi by nie brał takiej zarąbistej oferty. Proszę, łuczek. Boże, takie to jest satysfakcjonujące, jak robi się trickshot, patrzcie, takie coś się robi i potem się robi pół. Ja jestem top cztery najlepszych graczy na świecie. Ja zostaję top jeden, mówię wam. Przecież mi się to tak przyjemnie wbijało, a tam top jeden gracz ma chyba trzynaście tysięcy, ja mam teraz pięć tysięcy. To jeszcze dziesięć godzin grania i ja będę top jeden na świecie na tej mapie. Znaczy szkoda, tylko że to nie jest taka mapa, taka wiecie, taka uuu, że tutaj gra milion osób, ale Jak się nie ma, to się robi. No czy ziomek karabin kupił? Ohoho! Już, już go ktoś zabił? Nie, jeszcze nie. Ja, ja to zrobię, ja to zrobię. Zabiję gościa z karabinem, mówię wam. Anonimowy sześćset. O, tam jest, tam jest, dobra, widzę go. Ja go kładę do spania, patrzcie, on ze skara sobie tutaj nawala. Ja kładę do... Ja go położę do spanka. O, <laughs> mówiłem, mówiłem, ale on się musiał wkurzyć. Tylko jak mu wysłać tą rangę? On nas wtedy wklei w tą mapę? Nie wierzę. No przecież, ale... Nie wierzę, że pięciu ludzi na świecie ma Unreala. Ohoho! Co ja robię? Nie, nie. Wyjazd mi z tym R P golem. Tak jest! Boże, ja zabijam wszystkich z dobrymi brońmi. A sam zaraz kupię i będę nieśmiertelny, mówię wam. Odkąd Unreal jest pay to win, dokładnie tak zrobię. Nie, ale jak będę już miał zamiar wychodzić z tej mapy, to wtedy mu to wyślę. I następnym razem może wejdziemy, widzowie, i zobaczymy, czy zaktualizował. Ale ja mam zamiar w to grać dalej, aż będę top jeden na świecie. I nagram o tym dla was kolejny odcinek, mówię wam. Ale ja mam taką zasadę, którą sobie w sumie sam ustaliłem, że dopóki nie będę top jeden na tej mapie, czyli ten, co ma aktualnie najwięcej fragów, to z niej nie mogę wyjść. W sensie ja robię tak, wiecie, po prostu, żeby mieć jakiś wyznacznik, do kiedy grać. Myślę, że tak zrobimy też teraz. Uhoho! Chodź no na uskopika. Dziękuję bardzo. <laughs> Kurde, fajnie by było wbić sto przed nim, ale no to mi brakuje pięciu, a mu jednego. On pewnie zaczął wcześniej. A może się uda? Kto to wie? Ohoho! O my co ja, co ja robię dzisiaj? Okej, dobra, dwa fragi mi brakuje, mu jednego wciąż. No niestety wbił sto przede mną, ale to idealnie w momencie, kiedy ja zginąłem. Ale spoko, moją misją jest tylko go przegonić. Oj, oj, oj. Gdzie ja utknąłem? Co ja tu robię? Pomocy, czy ktoś może mnie zabić? A ja stąd nie wyjdę teraz. <laughs> A może? Dwa razy spacja? Próbka mi się odpali? No niech ktoś mnie zabije. Nie byłem ani przez moment top jeden. A patrzcie, a ziomek mi odskakuje. No proszę! O, o. O, jak blisko. Zabijesz mnie? Dzięki, mordo. O stary, dobra, teraz taki full tryhard, żeby wyprzedzić tylko tego śmiecia i wychodzimy już z tej mapy. A wiem, co nam w tym pomoże, czekajcie. Przykro mi, ale mamy trzysta pięćdziesiąt hajsu. Ja biorę najdroższą broń, jaka tylko istnieje w tej grze. Przeteleportowujemy się do krzaka. I osobiście myślę, że czas zniszczyć psychikę każdemu po kolei. O, to jeszcze wybucha. Tylko spróbuj mnie zabić, śmieciu. No kur... Wiecie co? Chyba mam dość. Pójdę tylko do sklepu, zrobię zdjęcie tego, jaką mam rangę. Pokombinujemy, wyślę do tego ziomka na Instagrama i w przeciągu paru następnych dni zobaczę, czy będę na liście. Jeśli tak, to będę się bardzo cieszył. O, patrzcie, jestem top jeden, bo tamten ziomek wyszedł z gry. No, tak się fajnie ułożyło, więc załatwmy to i lecimy na mapę numer dwa. Dobra, widzowie, napisałem, więc zobaczymy, bo naprawdę ten ranking zapowiada się całkiem nieźle. Jak widzicie, jest miejsce dla mnie zdecydowanie. Szkoda, że nie jest on automatyczny, bo w teorii też może być taka opcja, że on już nie był aktualizowany od tygodnia i na przykład dziesięć innych osób przekroczyło e, też mój rekord. Ale zobaczymy, jak to będzie. Byłbym naprawdę zadowolony, gdyby wydarzyło się tak, że zostanę dodany do tego rankingu. Może ktoś wtedy się skusi, żeby wejść na mój kanał, przez to, że zobaczył mnie na rankingu tutaj. No może być różnie, ale na ten moment idziemy już do mapy numer dwa. Dobrze, także następną mapą jest Free Building Ranked, czyli dowolne budowanie. Jest to tryb dla jednego gracza. Może wam się to wydawać trochę nudne, bo możliwe, że trochę jest, ale uwierzcie mi, zrobię to tak, że nudzić się nie będziecie. Od bardzo dawna nie było Fortnite'a, więc pewnie też od bardzo dawna nie widzieliście, jak buduję. To raczej nie jest powód do chwalenia się. Ale zaraz wam pokażę, jak ta mapa wygląda i polega to na tym, że y, musisz postawić jak najwięcej budowli i za na przykład parę budowli dodaje ci się jeden procent do właśnie twojego rankingu. A oczywiście im więcej chcesz postawić budowli, tym szybciej musisz to robić. Na tym polega ta mapa, że po prostu sobie budujesz, nie ma żadnych przeciwników i ci się nabijają rangi. Coraz wolniej, ale się nabijają. Zobaczę, w jakim tempie to będzie szło i jak szybko będzie mi iść dzisiaj budowanie i edytowanie. To zobaczymy, czy damy radę tutaj wbić Unreala, bo dzisiaj sobie trochę na tym pograłem i mam już wbitego diamenta trójkę, jak widzicie, więc mamy trzy procent do elity, ale już z diamenta dwójki szło bardzo wolno. Patrzcie, mamy bardzo dużą liczbę matsów, więc teraz włączę sobie cele. Tak po prostu dla jakiegokolwiek urozmaicenia, ale tak mniej więcej... Nie, Boże, nie jest tak źle, widzowie, jak teraz to prezentujemy. Jest całkiem przyzwoicie chyba. Zobaczmy tylko, w jakim tempie to będzie iść. Jak widzicie, wbiłem dziewięć procent do elity, więc może być ciężko z Unrealem, ale to najwyżej nie będę gadać i wam to przyspieszę. Zużyłem cztery tysiące matsów, a dopiero trzydzieści procent wbiliśmy. To co dopiero będzie potem? Ręce nie będą nawalać, ale robimy to. Przeraża mnie to trochę, słuchajcie. Z dziesięć minut już to nakuświam, dobre. A jakieś osiemdziesiąt procent diamenta trójki tylko mamy. I mamy to, klasa. Teraz do czempiona. Ja zawsze na początku robię tak, że muszę wyczaić, ile budowli potrzeba do zgarnięcia jednego procenta. I poczekajcie, teraz biję do jeden procent. To przerażające, słuchajcie. szesnaście budowli postawionych to jest jeden procent. Od tego momentu, widzowie, idealnie na zegarku zaczynam sprawdzać dokładnie dziesięć minut i w tym czasie ile procent uda mi się zrobić. Bo jak na razie widzicie, mamy czterdzieści siedem procent z elity do czempiona. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ej, nie gadaj. Muszę sprawdzić, widzowie, czy edycje też się liczą, bo jeśli tak, to to wiele zmienia. Miałem wrażenie, że przeskoczyło mi z czterdziestu siedmiu na czterdzieści osiem bez edycji. Chyba że to chodziło o jedną edycję na jedną ścianę. Ona tylko wystarczy. No to mam pomysł teraz taki. Patrzcie, czterdzieści dziewięć procent mamy. I ja zbuduję jeszcze trochę. Dobra, teraz mam pięćdziesiąt, yy, więc robimy jeszcze tak. I ja teraz sprawdzę, czy edycje też, yy, każdą po kolei edytuję. Czy edycje też mają swój wkład procentowy. Bólem serca, ale chyba niestety nie. No cóż, no coś mi się musiało ubzdurać potężnie. Dobra, już tylko trzy procent do czempiona, a stamtąd to już yy, z górki, chyba tak nie, nie mogę powiedzieć, ale, ale wiecie, o co mi chodzi, że już ostatnia prosta po naszego Unreala.
Jeszcze musiałem się wpaść do wody, ale jest nowa ranga, mamy czempiona. I muszę oczywiście zrobić test, ile budowli zajmuje bicie jednego poziomu. Jeśli to będzie dwa razy więcej, to może być problem, ale dobra. Sprawdźmy to. Jest to dokładnie dwadzieścia budowli, więc mniej więcej tego się spodziewałem. Czyli będzie szło delikatnie wolniej niż po y, czempiona szło, ale dobra, będziemy mieli dwa Unreale w dzisiejszym odcinku. Bardzo mi się to podoba. W ogóle jeszcze moim dobrym aspektem co do budowania jest to, że ja umiem po prostu w momencie, kiedy ktoś do mnie zaczyna strzelać, umiem zakręcić tak momentalnego boksa, że to jest po prostu piękne. Yy, o Boże, jak mi teraz nie wyszło, co to jest? <laughs> Ja się próbuję popisać, bo to jakieś gówno mi wychodzi, czekaj. Tyle to mniej więcej trwało, yy, więc <laughs> źle, zły przycisk kliknąłem. O Boże, na przykład patrzcie, wpadam sobie typowi do boksa, robię takie coś, zamykam go, no i, znaczy pewnie dużo osób tak umie, ale, ale on jest tak momentalny. Boże, czekajcie, bo to już jest tak wyrobione. A, nie postawiłem podłogi, ale... No dobra, on był szybki, on był szybki, tego nie odbierzecie. Od czasu, kiedy pokazywałem na zegarek, minęło jakieś piętnaście minut. Mieliśmy ile wtedy? siedemdziesiąt procent czempiona, więc jeszcze kolejne piętnaście minut i myślę, że będzie Unreal. Dobra, siedemnasta pięćdziesiąt sześć. Mamy, musimy wbić dwadzieścia cztery procent w cztery minuty. Co wy na to, widzowie? Lecimy, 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 lecimy. To jest mój challenge. Zmęczymy się, ale trzeba dać radę. Obliczyłem podczas robienia turtli, że to potrzeba w takim razie dwieście czterdzieści postawionych budowli, czyli mniej więcej jedna na sekundę. Dobra, dziewięćdziesiąt procent. Jest zarąbiście. pięćdziesiąt pięć procent. Ile? Ile minut? pięćdziesiąt dziewięć, akurat wskoczyło, dobra. Yy, pięć procent, czyli sto dwadzieścia budowli, musiałbym robić dwie na sekundę. Pewnie mi to się uda. Pewnie mi się uda, no jeszcze ja. Kończymy to turtlami. Turtle, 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 dziewięćdziesiąt dziewięć procent to Unreala. Tak jest. Który jestem? Poważnie? Ej nie, czekaj, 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 bo to się ładuje. Chyba który jestem na świecie w tym momencie, nie? No nie zdziwię się jak daleko, bo to akurat mapę dużo osób gra. A nie, bo to po prostu punkty na Unreala mi się nabijają, prawda? Tak, zdecydowanie. Idealnie osiemnasta, ale wydaje mi się, że wybiła już po tym, jak to wbiliśmy. Klasa. Zaraz sprawdzę, czy tam była tabela rankingu. Oczywiście, że była. Ktoś ma... Czy to są dwa miliony? A dwa miliony już pół wbiciu Unreala. Czekaj, co? A czyli ja teraz wbiłem siedemset, a żeby dostać się na tą tabelę trzeba mieć pięćset tysięcy. O, okej, spoko. Pewnie mi się będzie chciało. Dobra, już myślę, że jesteśmy wystarczająco rozgrzani, co widać po tej mapie, która była resetowana osiemset razy. Ale idźmy jeszcze, żebyście zobaczyli, jak to jest w praktyce, czyli na boksach. Z tego co widzę, jest tutaj jeszcze pełno innych map, które mają system rankingowy, ale je przetestujemy, jeśli ten odcinek wam się spodoba. A teraz idziemy na moją ulubioną mapę do boksów i pokażę wam, czy jestem choć trochę dobry w praktyce, czy może ani trochę. Na tej mapie, słuchajcie, spędziłem dużo więcej godzin łącznie niż na tamtym jednostrzałowcu, bo go odkryłem max dwa tygodnie temu, a na tej mapie gram od listopada.
Więc jest ostro, powiem wam. Ogólnie moją tajemniczą taktyką do wygrywania zawsze jest to, że zawsze na początku zmieniam matsy na metal. I to słuchajcie, mamy taką bazę tutaj, taką, taką twierdzę nie do zdobycia. No i patrzcie, dzięki temu, że mamy taką twierdzę, nikt nam nie podjeżdża od razu i nie ma skillofa naszej budowli na dwa strzały. sto siedem, sto siedemnaście. No kurna, co on tam robił? Teraz mamy następną szansę, mam nadzieję, że się bardziej uda. Oho. Oho. O, co ja robię? Patrzcie to! Czy to jest jakaś żenada? Boże, nie, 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 nie. Ta akcja to była ma maestro drewna. W tej akcji było czuć aromat drewna. O! O! Co ty robisz? Wariacik, wariacik, co ty robisz? Jest to, jeden H P. O shit, jakie mam tam wbiec? Pomocy, ja zginę od strefy. Nie. Boże, ale fart. Nie, nie. No kurna! Musiało mi się ekwipunek włączyć. Dwa razy top trzy pod rząd, no co za gówno. Ja to wygram, gram dopóki nie wygram. A na końcu pokażę wam, jaką mam obecnie rangę na Battle Royale z budowaniem.
A few moments later.
What the fuck is going on, bratku? Bratku, bratku, co ty robisz? O, on się spocił tak, że... Nie, to było za łatwe. Je jeszcze kolejna, aż będzie jeszcze taka mocna runda, że zrobię ze trzy fragi i wygram. Zobaczcie mi mój dzisiejszy aim z M-ki, trochę się chyba wyczerpał już. O, czwarty! Dzięki, to jest chyba G G. Albo, a może nie, kurna! Cztery fragi, jakby było pięć win, to by było idealnie, ale to jeszcze nie to chyba. Oj, oj, oj. Nie, Boże, zesrany Joker! A tak, dobre rundy i mi psuje jeden. Ale shiton. No, <laughs> przecież ci ludzie nie umieją grać jak prawdziwi ludzie. Przecież kurna, oni tylko spamują z tych emek i przez to mnie zabijają. Może ja też zacznę i zobaczymy wtedy, kto będzie taki mocny. No, czy ty możesz? Czy... Czy ci ludzie nie umieją grać? Przecież oni są tak łatwo do porobienia. O kur... <laughs> Nie wiem, popłaczę się. Siedem osób to jeszcze gra, no proszę. Sto... On dostał sto osiemdziesiąt i żyje! Czy wy to widzieliście? On dostał sto osiemdziesiąt i żył. Hello, misiu. Zboksowany. Zboksowany. Albo ja ten... Nie, to jednak ja! <laughs> Boże, co wy musicie oglądać, to ja się popłaczę. Dobra, jeszcze jeden win, proszę. Hejka, misiu, jak się bawisz?
Two thousand years later.
No robią mnie jak chcą, nie wiem, nie mam głowy do tych boksów zasranych. Dzisiaj trzynasta runda, wygrałem jedno, a tak to cały czas dostaję na pi. Mam nadzieję, że to, co miałem wam udowodnić, czyli to, że jestem dobry w snajperkowaniu, dzisiaj wam udowodniłem. To świadczy o tym, że na pewnej mapie na kreatywnym jestem top cztery na świecie. Chyba. Jeszcze wam pokażę, jaką mam rangę, bo obiecałem przecież. Także patrzcie, oczywiście jest to elitka, procent dziewięć, bo trochę spadłem, no i tam już się za dużo dzieje. Jak zapewne wiecie, sezon kończy się za sześć dni. No i cóż, wtedy będzie prawdopodobnie reset tych procentów i zaczniemy od nowa jazdy po Unreala, ale tego najważniejszego. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!